Gdzie tym razem? Na estońskiej ziemi. Jesteśmy w kolejnym państwie, które będziemy zwiedzać, w kolejnej stolicy. Szybki city break. Wyszliśmy z hotelu. Mieliśmy jechać autobusem, ale stwierdziliśmy, że no nie, no trzeba się przejść.
Trzeba się przejść.
Trzeba się przejść. Pogoda jest jaka jest i będzie nam towarzyszyć przez najbliższe 3 dni. Więc słoneczka raczej nie zobaczymy, a idziemy sobie teraz spacerkiem do centrum. Od naszego hotelu do historycznego jest tylko 1,5 kilometra. Spójrzcie na szczyt tego budynku. Toż to nie jest zabytek? Jest jeden z młodszych zabytków, jest to zabytek komunistyczny. Za tu mamy ścisłe centrum biznesowe. Tu się pieniądze obraca, a nie. Ale pokażę wam coś też za chwileczkę, bo zobacz, tam jest ten kościół, co ci chciałem pokazać. Taki kościół wtopiony w nowoczesny budynek.
Mhm.
Kawałek dalej. Ale ogólnie rzecz biorąc, co tu mi się najbardziej podoba, to zobaczcie, jak udało mi się ładnie wplecić pozostałości po fasadzie ze starego budynka do nowego. A jak odjedzie tramwaj, to będziemy mogli zobaczyć kościół na tle całkiem, całkiem nowisieńkiego gmaszyska. Poruszanie się tutaj euro 2 kosztuje godzinny bilet, bez względu na to, czym jedziemy. Czy to jest autobus, czy to jest też tramwaj. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo polecaną funkcją i sposobem podróży jest używanie tutaj Tallinn Card, w zależności od tego, ile chcemy zobaczyć i wydać. Może być ona na 2, od 1 do 3 dni. A dzięki temu oprócz transakcji czymś takim podróżujemy całkowicie za darmo. Zanim dojdziemy do <laughs> najstarszej części, to tuż pod nosem jest najnowsza <laughs> część tego miasta. Stąd jest kilometr do samego starego miasta, ale no nie da się tutaj nie zauważyć, że jest tu pewnie jakieś typowo ekonomiczne centrum. O, tu jest ten kościółek, który nagrywałem w innej lokacji. Ładnie. Ładnie, włóczymy się. Piękny, piękny zachód słońca się szykuje, a my coraz bliżej Starego Miasta się szykuje. A tu jest moja ulubiona godzina. Godzina jesteś.
Teraz złota godzina.
Moja godzina jest. Tutaj czas jest taki, jak był w Polsce przed cofnięciem. I to jest moja złota godzina.
A, tak. To jest twój czas.
I idzie. Ojejku, jejku, jaki zachwyty. Jesteśmy na pierwszych uliczkach. I już wiem, że będzie mi się tu bardzo, bardzo podobało. Tu jest ambasada Polski.
Tu jakiś stary budynek Hanzy. Starych uliczek to jest od zarypania, a tam już widzę Sobór Aleksandra. Kiedyś był to najwyższy budynek na świecie w latach 1500-1560. My się przebijamy póki co przez te stare miasto, bo oczywiście tutaj wrócimy, odwiedzimy kilka muzeów. Póki co idziemy po prostu tak turystycznie przecinając na targowisko. Na tę wieżę też można wejść. Będzie jeszcze ładnie, ale zobaczcie, jaka staróweczka. Można się zachwycić, nie? Jaki ten budynek jest specyficzny. Zaczyna nam się to wszystko rozświetlać wieczorową. Piękna, piękna brama.
Tak.
Bo tutaj w ogóle miasto było otoczone murami grubymi. I tu mamy pełno pozostałości po tym. Ale nie wiem, czy my tu idziemy. <laughs> Akurat muszę jeszcze zweryfikować.
Czy to jest brama do raju? Może zobaczmy, chodź, zobaczymy kawałek.
Nie wiem. No, ale możemy kawałek jeszcze podejść. No przecież mamy Pichkiagl.
Kawałeczek możemy podejść. Zobaczymy, co tu widać. Fajnie by było, jakby coś.
Uliczka.
A, uliczka po prostu.
A na wzniesieniu tam to tutaj to są dawne po prostu za fortyfikacjami budynki, w których ludzie mieszkali. I tam można kupić bilecik i się przespacerować. O, ładna uliczka, możemy poczekać. Tutaj mamy główne Stare Miasto. Oczywiście tam pójdziemy, wszystko zobaczymy i co się da, pokażemy. Pięknie wygląda to na tle tego zachodu słońca, który gdzieś tam w dali różem przebija. Wow. No zobacz, po 19 można się pojawić tutaj do Balti Turgu, Balti Jamu. I można kupić tu od jedzenia, po ubrania, po tekstylia, po wszystko. Uwaga, bo tu rower. I tam właśnie zamierzamy pójść. Ale zobaczcie, zachód! A to jest przy okazji blisko stacja kolejowa, główny dworzec. Jakbyście chcieli koleją gdzieś pojechać dalej. Tak wyglądają boksy. Jest trochę do jedzenia, tak jak powiedziałem. Jest trochę nowoczesności, bo tam już są schody. O, od sklepów, po restauracje, po takie tutaj budeczki z jedzeniem. Wielkie teatry.
Ale bardzo dużo jedzenia, jakbyśmy chcieli, może...
Bardzo, bardzo się z tego cieszę, bo jestem bardzo głodny, ale zapachy są tutaj nieziemskie.
No, idziemy coś jeść.
A zobaczcie, tam jeszcze są kolejne te hale dodatkowe. Ładnie to wygląda. Powidło jedzenia, duże targowisko z dużą ilością warzyw, stoisk, do wyboru, do koloru. Tam jest jakaś już bardziej antyki, proszę antyki, Rit de Turk, cokolwiek to znaczy, i Pagrokida. Cokolwiek to znaczy. No i są wędlinki i Garmaż, wszyściuteńko i przyprawy, super! Będzie można nakupować dużo i miody. Z dołu, gdzie jest jedzenie, warzywa, mięso, drób, garmaż. Do strefy na pierwszym piętrze, gdzie jest tekstylia, ciuchy i ogólnie rzecz biorąc bardzo mi się tu podoba. Jest bardziej czysto i schludnie oczywiście niż na tych azjatyckich bazarach, ale mimo wszystko tamte też miały swój niewątpliwy urok. Po prostu jest inaczej. Ale wybór jest też tak duży, jak i tam. O, jeszcze można w alejki iść. My się tu na pewno poszwędamy, coś poszukamy. W sklepach pochodzić, popróbować, to byś potrzeba bardzo, bardzo wielu godzin.
Tak.
Ja zjadłem pyszną kanapkę, nie wiem jak to się nazywa <laughs> nawet. Była pyszna, bo widziałem kanapki już ze śledziem i obiecujemy sobie, że będziemy je jedli.
Tak, będziemy jeść jeszcze.
Kupiliśmy sobie kilka rzeczy, zwłaszcza słodycze. Słuchajcie, jak ja nie lubię słodyczy, tak to było coś nieziemskiego.
Tak, bardzo dobre są słodycze.
I co, idziemy teraz powoli do hotelu odpocząć, bo cały dzień w podróży, jakby nie było, trzeba było wyjechać rano do Krakowa.
Chyba że jeszcze wyjdziemy na nocne zwiedzanie. Zobaczymy, nie?
Zobaczymy jeszcze.
Zobaczymy.
Zobaczymy się na razie, idziemy do hotelu. Koło Starego Miasta, więc na pewno jeszcze coś nagram. O i patrzcie, zapad zmierzch. Rozświetliło się Nowe Miasto też. Nie tylko te atrakcje. Oczywiście to są największe atrakcje, czyli te Stare Miasto, perła, ale warto się wybrać na spacer. My wracamy do hotelu i zobaczyć małe co nieco ludzi z korpo. <laughs>
Marcin, gdzie ty mnie prowadzisz?
No jak to gdzie? To fosa jest, no zobacz, fosa.
A co tam się dzieje w tej fosie?
A wiesz, co się dzieje w tej fosie?
A co się dzieje?
W fosie to się dzieje, że liście zimą butwieje. <laughs> I witamy was serdecznie. Idziemy na wysokie, stare miasto. Inaczej, jak to się było? Winlin?
O, nie wymagaj.
Nie Tallinn, tylko Winlin. Winlin. Zobaczcie. Światła nie zgasły od ostatniego pobytu. Pojechaliśmy tylko zanieść trochę zakupów. Chwilę odpocząć. I nie możemy się powstrzymać, bo przecież mamy jeszcze wczesną, młodą godzinę. Co prawda zmęczeni już podróżą,
Pomimo, że jest ciemno.
że jest już ciemno. A nie, nie śpiewaj, Marcin, bo później YouTube powie, że naruszam czyjeś prawa autorskie. No, to ze mną. <laughs> Dobra, księżyc świeci, a tutaj dopiero widać pałac Guszców w całej okazałości. Zaraz się dowiemy, czy czasem brama nie zamykana jest o którejś godzinie. A nie, ktoś tam biega. Próbuje biegać. No i drodzy Państwo, Górka, stare miasto na górzu. Tam jest Balti Jam. Tutaj kolejny fragment starego miasta. Gdzieś ta cierń pomiędzy tamtymi dalekimi światłami to jest Zatoka Fińska. Tam, w tamtą stronę ta ciemność.
Co ty powiesz?
Tam jest wybrzeże po prostu dalej pociągnięte, a tu jest...
No i nie zabrałeś mnie nad morze. No i co?
Bo tu jest nad morze, trzeba by było iść.
No i co? No i co?
Wszystko zdążymy. A kostium wzięłaś do kąpania w listopadzie? <laughs> Morsowania. No także takie tutaj swawole. Fajnie. Oczywiście postaramy się wam te miejsca ponazywać. <laughs> A będzie tego sporo, bo tutaj co rusz zabytek. Tak właśnie inaczej. Ale właśnie temu służą te podróże, że te miasta stare, średniowieczne mają swój klimat, mają swoją duszę, wynikającą oczywiście z uwarunkowań geograficzno-historycznych. Tutaj na przykład idziemy w stronę prawosławnego soboru. Jednego z największych w pewnym momencie budynków na świecie. Przez chyba 40 lat, zanim tam się 20 czy ileś tam metrów nie obniżył przez pożary kopuły. I zachwytów nie ma końca. Uj, zobaczcie teraz tą cerkiew. Czyż ona nie jest przepiękna? Oczywiście w ciągu dnia będę chciał się tu też pojawić z Gosią. Ale zobaczcie sami.
To jest niesamowite, wiesz?
No, jest niesamowita. A jeszcze tak jak powiedziałem, historia mówi, że była w pewnym momencie jednym z najwyższych budynków na ziemi, wzniesionych ludzką ręką. Przez chyba 40 lat potem się spaliła góra i odbudowana już była niższa. A potem to wiadomo, przybywało, przybywało tych budynków. Tu kolejny piękny zabytek z czasów carskich, ponieważ Estonia miała burzliwą historię. Przechodziła troszeczkę z rąk do rąk, a nawet południowa jej część była przez chwilę polska. Nie pytaj, komu bije dzwon, bo bije on dla ciebie. Baja. No proszę, zobaczcie. Spacer już późną wieczorową porą w pięknie średniowiecznych klimatach. Cudownie, cudownie. Bardzo ładnie.
Idziemy sobie teraz na Stare Miasto. Ja mam ochotę znaleźć taki przypadkowo odkryty w pewnej bocznej uliczce lokal, gdzie leciała muzyka Depeche Mode i to się nazywa Depeche Mode Club, <laughs> czyli troszeczkę też starszych dziejów, bo lata 80.
Mam nadzieję, że będą tańce.
<laughs>
Będziemy tańczyć do muzyki Depeche Mode.
No, ja mam inne nadzieje,
<laughs> Ja nie chcę wiedzieć, jakie ty masz nadzieje.
ale jakieś czarne piwo wypić. <laughs> Nie no, tutaj taki podświetlany pomnik. Nie wiem kompletnie, gdzie jesteśmy, bo wybaczcie, te nazwy nie są łatwe do zapamiętania. Eszti Vabudusu do Tatu Tito. Takie coś tutaj pisze. Widzisz Eszti? A, Plac Wolności! No przecież wiadomo, Plac Wolności. Eszti Vabadusõda. Plac Wolności. Pięknie. Pięknie, pięknie. Spójrzcie na te żygacze. Jak ktoś wie, o co chodzi, oczywiście. O, jakaś szkocka muzyka. W Tallinie? A niech będzie. Miasto żyje, my też żyjemy. Też byliśmy sobie w super Depeche Mode barze, gdzie grała nam muzyka Depeche Mode. A teraz idziemy w poszukiwaniu za szkocką muzyką.